Września talerzujemy tę kukurydzę. Takie pole doświadczalne. Ja takich doświadczeń nie prowadzę, kto inny. Nieważne. Tu jest taka większa, trzy rzędy. Tu jest mała. No tu jest większa. Mniej więcej wiem dlaczego, ale to nie moje doświadczenie, więc tak to wygląda. Te trzy rządki zostawię. Jak tam zwierzyna ma przez zimę coś tam. Tu jest taka większa. Większa z tych młodych. Później siana. Większa. Dużo większa. Dlaczego? No właśnie. Któż to wie, dlaczego tu jest taka rośnięta, a tu jest taka. No mniej więcej wiem dlaczego. Tak to wygląda.